Tak. I J jako literkę. A jak, jak to I J jest napisane? Po prostu I J?
Mm. Squishy, squishy, squishy.
Da linka do tej gry. To się GeoGuessr nazywa. Tylko czy to jest niestety płatne? Pokaż. Nie, takie sobie nie kupię. No tak, w Kalifornii są takie góry. A mi się skojarzyło, bo ja takie góry, no, widziałem. Myślałem, że to jest właśnie, że to tamta są. A czat, czat się śmieje, bo czat nie wie. Czat nie wie. Beka z was, nie? Za zimny klimat na Kali? Tak. Zgodzę się. Zgodzę się. Zgodzę się. Zgodzę się. Zgadzam się. Ty, na Arię gram. Na tą dziewczynkę.
Na Ani. No. A nie, Aria, no. Ty, jak na... No, słuchaj. Presja, żeby wygrać linię.
Nie no, nie, nie wygrywam na Anię.
W sumie Rakan co, na cokolwiek wygrywa? Na laning phase?
No, wygrywam na Control Mage'ów. Znaczy na Anię też mogę wygrać, to nie jest, ale no wydaje mi się, że raczej może być ciężko. Jakby, no Wladimira też powinien wygrać. No w ogóle, no to nie może być tak, że <clears throat> chłop na dwieście H P stoi pod turetem Władimirem i się leczy cały czas i, i jeszcze gra agro na mnie. Już to, to przychodzi leśnik, klika byle co i zabijamy zawsze.
Mm.
Taka prawda.
Nasusik w ogóle. A bo Nasusik dostał ten, Bafika w ogóle. Taka ciekawostka.
No. Ale w ogóle osoby grające Władimirem. Eee!
Hehe, zgodzę się.
Ta postać jest taka obrzydliwa.
Wladimir i Fiora.
<clears throat>
Są takie... Ja wiem, że to są czempiony Bruce'a, ale nie do niego nawiązuję. Serwa, to są tak pojebane czempy. Nienawidzę.
W Kalifornii normalnie są zacznione szczyty przecież? No tak, są. No zobacz sobie, zobacz sobie, ko. Nie, to nie były, nie były całe w ogóle, <clears throat> jak spojrzysz na te góry.
Love isn't always on time.
Czym buduję liczbę na Rakanie? Bo ja buduję Piora P, bo Piora P jest turbo dobre. Masz pasywę, zajebisty przelicznik, masz tarczę, zajebisty przelicznik. O kurde, ja mam muzykę, ja mam muzykę z tego, mam muzykę z...
Zajebiście zapalić blunt, a posłać was we dwójkę.
Muszę wyjść z GeoGuessra, o już wyszedłem.
No nieźle, widzu. Narkotyzujesz jeszcze przy naszego streama.
Masz turbo dobre przeliczniki po prostu na, na utility i rzeczy. Heal, tarcza, obrażenia.
Szymko dał dziesięć złotych. Czy to ten streamer, co myli kreski w językach?
Aha, spoko. A i tak się mogę wrócić, bo linia się puszuje.
Czy to ten streamer, co myli kontynenty? Czy to ten streamer, co ma wyjebane w widzów?
Beka z ciebie. Gada, ga, gadasz do chłopa, który jest top osiem w GeoGuessrze, nie?
E to ja Remigiusz Pusz.
Ogarnij się szybko. To jest top osiem w pisaniu głupot w kanale H D P Gucio.
<laughs> Ja pierdolę. Pojazd na każdego. Nikt nie jest bezpieczny na czacie Overpowa.
Ale nie no, no ty, ty Szymko nie kojarzysz?
A to jest ten, co zawsze donatuje u Gucia i...
Już nie, bo dostał perma i teraz on donatuje u mnie.
Ten? A, a... Okej, okej. To kojarzę, kojarzę rzeczywiście. Jest mi... Jest mi znana jego postać. Rzeczywiście. Legendarny wręcz.
No i widzisz, pa.
No i elegancko.
Gra słabo, to prawda, ale...
Kurde. Są ta- Jestem even w C S-ach. Nie podoba mi się to.
Ja, ja lubię Szymko. Ja mu tak, ja mu tak powiem, to są zaczepki.
Ja nie znam, ale...
Jestem top osiem, bo nikt w to nie gra. Co ty gadasz, człowieku? Ja co chwilę co, jakiegoś, jakiegoś Polaka spotykam w tym GeoGuessrze.
Nie no.
Ale w ogóle wkręciłem się. Wczoraj też na streamku sobie zagrałem. W ogóle fajnie się gra.
Ja tak z Czechami miałem, że...
Lubię pieniądze? A czemu od razu pieniądze? Naprawdę, Szymko, ile, ile mi łącznie dałeś pieniędzy? W tych dziesięciu z... do tych donatach. A może mi przerwać właśnie. Myślę, że pieniądze cokolwiek zmieniają.
No, jak masz kredyt, to już tak.
No ale te pięćset złotych, które wysłała Szymka przez całe jego życie.
Jebany, jaki ma sustain, no. Ty, pojebany.
Ja mówisz czasami jeszcze swoją kwestię, zobacz kurwa wariacie.
<laughs>
Eee, Okej. I teraz się zaskoczę, albo nie. Bo mi się wydaje, że nigdy tak nie mówiłem.
Hmm. I mówisz ta, ta, ta.
Ja byłem nieźle wykuty na turnieju w G. O nie, co ty gadasz, no ludzie. Lewus był turbo wykuty.
No, ej, Lewus... Je...
Melin była turbo wykuta czasami.
O.
E, był chłop, który jest podobno, grał sobie w G O wcześniej i miał duży level, jest kolegą Grafa ogólnie i ciekawostki geograficzne ma ogarnięte.
O, to było akurat dziwne, że on grał.
Ja na przykład teraz wiem więcej niż, jakbym teraz, jakbym z tą wiedzą teraz, jakbym, jakbym z tą wiedzą teraz, którą ja mam w sobie, na turnieju, to spokojnie będę top cztery.
Kto wygrał koniec końców? On wygrał, nie?
Ale stres jest duży.
Jest, no. A on wygrał koniec końców? No nie, Jezu. I to jeszcze kolega Grafa.
Wygrał i to jeszcze trzy zero zrobił na Lewusa.
Ja pierdolę. <laughs>
No chodź tym Eko, no!
Dobra, to niech idzie tego, tego mida, bo mu spingowałem czy tak. Kurczę, no. Przyszła do mnie.
Ja pierdzielę speed.
Beka z ciebie, frajerze.
W ogóle czemu on idzie? Wytłumaczcie mi jedno. Wytłumaczcie mi jedno, nie? Gonimy chłopa. Eko już nie dogoni i to widzi. Dlaczego Eko decyduje się na pójście razem ze mną za Anką, zamiast przecinać? I jak skręci w lewo, to ja jestem za nią, a jak skręci w prawo, to jest Eko.
Ciężko się gankuje Skarnera. Nie wiem. Choć się domyślam. Ah, elegancko. czterysta pięćdziesiąt golda do kieszeni. Jeszcze puszuję. Drake wzięty. No kurwa, piękne, pięknie, pięknie się żyje.
Pinguję, że go łapie? No ta? No ale jak będzie z prawej, to tak go złapie. Znaczy tak będzie, jak go złapie.
Tylko, tylko sytuacja potlane'owa nie zachęca.
Szymko dał dziesięć złotych.
Chyba tego nie przytrzymam. I tak.
Moja wina, że strumujesz w dzień od rana do wieczora. W tych godzinach co ja pracuję?
Ale tutaj się przynajmniej zatrzyma.
Haha!
Twoja wina, Remigiusz.
To za łatwo jest.
Jak zawsze widz winny sadgę?
Nie no, sorry, zapomniałem, że to nie jest twoja wina, Szymko, że sobie po prostu pierdolę tę głowę, nie? Bye bye, bye, masz rację. Nowy jakiś challenge z Mamonem w Lola? Nie będę grał z Mamonem w Lola. Mamon jest giga chujem w Lola i nie lubię Mamona, jak gram w Lola. Oglądać nawet.
O. Ej.
Ja uważam, że Mamon ma inne zalety i granie z nim w Lola jest po prostu bez sensu.
No.
A z Bruce'em nie? No nie, no Bruce jest lepszy od Mamona, no.
No nie no, to akurat... <clears throat> No nie no, mam nad Silvera? Golda?
No i ja mogę katapultkę. No flash meat! O, dżungler z butów, to mi się podoba.
Nice, ładnie.
Kurde, pojebany jestem. <laughs> Skarneruk. Nie no, jak, jak cię gankuję, to człowieku.
Trzeba zobaczyć, gdzie jest... Muszę iść do dołu, żeby tam Diana just in case do niej poszła.
Mhm. Czy to jest muzyka z ta? Hmm. Brzmi jak Dark Souls. G G. O, cześć Marta. Znowu.
A to jest ward.
Platyna na streamie, ale platyna przed, w czasach jak już ten... Yy, jak jeszcze nie było Emeralda, czy blisko Bloodborne? Fajny jesteś kawaler, taki przystojny mięśniony. Dzięki, Ala Hour. Miło mi. Jestem. Mamasz?
Eko.
O.
Diana z lewej, Diana z lewej.
Ja wiem, spierdalam.
Możemy, możemy się bić chyba.
Staram się. No to niech mnie ktoś uratuje.
Mamy, mamy wywód tego.
Ej, aż, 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 aż? Ja pierdolę, ej. Nie wiem. O!
Zrób coś tym kurwa.
O. Zły target.
Ginę.
No. O, może ult?
Kurczę blade, no!
Close.
Jeszcze ten pierdolony słoń leci.
Ale w chuj straciłem. Kurcz.
To, że ciało.
Ej, Bibicie, miałem ulta na tej akcji?
Tam jakiś małolat jest dane, też małolata skipuje. Panowie, jak rap to tylko wysokich lotów, żaden małolat, dobra?
Dobra.
Po co mi ktoś, kto jest znany z tego, że jest bratem P Z-a?
Ginie? Ja pierdolę, no. Chłopie zrandał nowo pod wieżę. No nie, no kurwa, tym tepekiem sobie przejebałem grę chyba. Mm. O, ciekawe. Ej, nie, skipuję to, bo mnie nerwuje ta piosenka.
Pierdolę.
O, jeszcze Sana dodali. Daj spokój. Świadomie, moja wina. No trudno.
Sam sobie Robert może wrzucić za tysiąc punktów. Kanałowy.
Kurde, tego Nasusa przydałoby się zabić. Ale chyba i tak nie wygrywa w sumie, więc... O kurde, ale ma już ten. Kurde, ładnie zboostowali tego Nasuska, jeżeli chodzi o healing.
Czymchko dał dziesięć złotych, Remek teraz na poważnie.
O kurwa.
W czerwcu mam zabieg wyjęcia tytanu i osiem śrub z kolana.
Na co dwieście staków już ma.
Am zabieg będzie w Poznaniu.
Niedobrze.
Odwiedziłbyś widza w szpitalu? Jak będzie ci raźniej, to możesz syna Aleksandra ze sobą zabrać. Ewentualnie grupkę widzów jeszcze?
Okej. To właśnie próbowałem zrobić wcześniej.
Czekaj, Szymko. Jaki masz zabieg? Wyjęcia kutasa ojca z dupy?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Nie.
Ale to jest free, ej, ale to jest free money, kurwa, jak tak bejtujesz go. O kurwa.
Nie, bo się nie wsłuchałem, ale...
Nie wiem. Ah, ja, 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 Diana jebana zasrana, no.
Widzu, Szymko, wybacz, że to powiem, ale no nie odwiedzę cię w szpitalu, jak będziesz na zabiegu jakimś. Chyba żebyś umierał. Mówię to całkowicie poważnie.
Serio? A jakbym mieszkał na drugim końcu Polski?
Ale nie no, akurat w Poznaniu jest powiedział.
A, no to okej. A jakby umierał <laughs> na drugim końcu Polski. Wardzi jakiś pod, pod siebie?
Nie mam.
Dobra, jest.
Report eko jak coś.
Dobra. Aha, jeszcze się wyjebie. Jezu.
Kurwa, mogłem sfreszować.
Szybka jest. O kurwa.
Ucieczka.
Tak, tak. Ja pierdolę.
Daj ręża, daj ręża, daj ręża i idź, odejdź, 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 kurwa!
Myślałem, że many nie masz. Ej, w sumie?
System? Na Erkę jeszcze mam. O kurczę.
No nie, nie chciałem ją zabrać ze sobą. Ładnie, prawie. Nie, moja wina. Mogliśmy ją zabić. Tylko że nie zapało ją. Moje. Nie, źle to zagrałem.
Kurwa mać, no. Ten Eko jest takim... Nienawidzę tego Eko.
Rondo za mocno. Nie, kurwa. W sensie problem jest taki, że jeszcze to E... No, ono czasem łapie, jak jesteś, jak jest przeciwnik na twoich plecach, czasem nie. Nice. Chociaż tyle. Ale coś free farmę ma.
Dobra, napiszę mu to, żeby wiedział na przyszłość.
O kurwa.
Ja zacznę weryfikować, kto dodaje tę piosenkę do Dynamixa. I leci...
Ja pierdolę. Nie, to jest pojebane, nie? On mnie po prostu dajwuje.
Jezu, to jest za song request. Nie wytrzymam, no. Połowa rapsu, połowa gówna.
W ogóle Nasus ma trzynasty level i ten...
No widzę, widzę.
Chuj staków. Nie, kurwa. To jest moja wina, moja wina. Report me after this game, go next. No i Eko też.
Aha, tak sobie spierdolił. No, nie zatrzymania będzie chłop.
Dobra, postacie mam na tego.
No, nie wiem, w sensie sk- Nasus ma już, no za chwilę sto staku będzie miał.
Na sosa.
tysiąc.
Ile ma staków?
czterysta jak na razie.
No takie tysiąc, kurwa.
No będzie, znaczy wiem, wiem, wiem. Sorry, jestem wkurwiony, bo zagrałem jak gówno trzy razy i przegrywam przez to grę. A ja takich rzeczy nie lubię.
No to się ogarnij, no. Więcej myślenia.
No więcej myślenia, ale teraz wiesz, już nie cofnę tego, nie? A nie wiem, jak zatrzymać tego Nasusa.
Ta, no ja cię, ja cię mogę mówić, czy możesz zobaczyć, nie? To nie jest problem.
Dobra. No musisz, bo już dwa razy przejebałem tę grę sobie, gdzie totalnie wygrywałem. Ty, Diana też widzę nie jest. Lecę tego mida. Nice, nice. Kurde, ma tysiąc, tysiąc golda ten. Ja idę od drugiej strony, zamykam ją. O!
Diana, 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 Diana.
A, Nasus tu jest. Mam ją?
Where is Ekko? Where is Ekko?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, kurwa! Za gówno jebane, no! Nie mogę. No i se chłop tripla robi, nie?
Znaczy, może Mind. Co ja Mind napisałem?
Dobra, dobra, ginie, ginie, ginie. Czemu podchodzi?
Ekko sawkował, no Ekko sawkował, Ekko nie pogonił!
Dobra, dobra, jest zajebiście. Huu.
Dlaczego Ekko nie pogonił? Dlaczego Ekko Diany nie pogonił? No flash!
Nie wiem, nie widziałem go, nie widziałem go.
trzysta kurwa H P, no. Że jakby zagrał, zagrał to szybciej, to by tam totalnie o wiele lepiej to wychodzi.
Znaczy, nie wiem, co się odjebało, że tak dziwnie wyszło. Nie patrzyłem na niego, ale faktycznie, no ja ich trzymałem. Szkoda, że nie miałeś chyba cooldownu na ten, na podbicie, nie?
Nie miałem W, nie miałem W, włożyłem do Gapclodera na Dianę.
O.
No ale ja wtedy się skapałem, że nie ma kurwa Ekko z nami.
Fine, fine, fine.
Ekko stał gdzieś tutaj. Nie robię raczej na Shora.
Nie, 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 nie. Kurde, się tego Nasusa no, obawiam, bo ja go nie zatrzymam.
No, no, na niego trzeba iść Ezrealem na side raczej.
Tak, tak, tak. Nie mam obrażeń, żeby go w ogóle... Ty, ale buffnęli mu zajebiście mocno to healowanie.
No co, ile mu zbufowali?
Nie wiem właśnie, ale czy, czy wygląda...
A, no to... No. Uważaj, uważaj, nie?
No wiem, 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 ja przez ścianę spierdolę, ale tak to było głupie, bo przecież mogli stać po drugiej stronie, nie? cztery procent? No to czuć chuj! Nie, no to nie jest tak dużo. Popierdoliło mnie chyba po prostu. Z nerwów.
Nie no, ma zbyt dużo tego. Ja mówię...
Ja po prostu będę clearował na niego, nie? No i tyle.
Koniec. It's doomed.
On będzie, on będzie tak sobie puszował po prostu, no.
No to jest doomed, jak Ezreal nie zejdzie. Daj, dawaj. Podejdź. O, dobra, nice.
Trzymam go. Oj, mogłem Ezrealowi zostawić.
No.
Ale jego wina, że przyszedł. Jebać go, nie, jebać go, jebać go, nie przyszedł.
Nie potrzebujemy go jednak. Ogólnie.
No, właśnie widzę.
Trochę panikuję, bo... Bo jest panika, ale... Kur, kurwa, chłop, się, chłop czekał, nie wiem, z pięćdziesiąt sekund C D dostał.
E, typuję za chwilę.
Ja dwadzieścia sekund do R byśmy przedłużyli.
Kurwa, warda żadnego. Nie ma warda, nie ma warda, nie ma nic. Dobra, chuj, no.
No masz, masz, masz.
Mm. Po chuju ten tepek. Dobra. Nie, nie, za wolno, za wolno.
Nie no, po, powinniśmy na Shora, kurwa, robić. Boże, tego nie koluję, no.
To też prawda. Nasus, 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 Nasus. Okej, zostawcie go, wyjebane.
Ten Ekko rozjebany, erkujący, jak mogę do niego podskoczyć po prostu. Dawaj go, wciągaj.
Czekaj, czekaj, jakby podszedł, to tak.
Ja idę pójdę na Shora. Ja skilluję tę Serafin, czekaj. O, nie ma flesza. Halo?
Czekaj, ja trzymam... Aha, Diana ten.
Idę. O, czekaj, jakie kurwa idę?
Dobra, trzymam dwie osoby na sobie.
Nie może trzymać, bo nie masz obrażeń. Musimy razem grać.
No. Znaczy, nie, to powiem tak, nie miałem wyboru. Ale aż zabiłem.
Nie no, wybór był, pójście, pójście na nami.
Znaczy i tak, no... Tak zabiłem jednego. <clears throat>
Wybór był, zabicie nami i trzymanie się razem. Jestem tego pewien. Ale czy... O, go, go. O kurcz.
Dobra. Wiem, co wezmę. Abyssala zbuduję dla ciebie też.
No dla Ekko przede wszystkim. Please, please together. Ja prawie tego Ezreala spilowałem, ale za dużo ma... Za dużo ma rzeczy ta Diana ogólnie.
Także to jest w pokoju, nie?
Ja serio, no, stoimy obok Ezreala, jest turbo chill.
No dobra, to grałem pod pila. Będę topa. E, Nasus bot bez T P K. Jak coś.
Lekki dip w lesie jest.
No. Leciutki. Nie no.
Broken Dipsana z rana zabili.
Nie no.
Oh.